Cześć, witam serdecznie wszystkich na kanale Synchron Tarot. Witam Was w czytaniu kart Tarota na czas wędrówki Słońca przez znak Raka w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Yy, zwłaszcza tych z Was witam, dla których znak Koziorożca jest istotny. Mają Słońce, Księżyc, ascendent w Koziorożcu lub w jakiś sposób ta energia ziemska yy, Koziorożca jest istotna lub utożsamiają się w jakiś sposób z tą energią. Tak jak powiedziałam. Ok, zanim przejdę do czytania, chcę podziękować za, za wszystkie subskrypcje, za lajki, za komentarze. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. One są dla mnie niezwykle ważne, interesujące i miłe. Staram się chociaż, chociaż dać jakąś odpowiedź, czy, czy, czy chociażby to serduszko urocze kliknąć. Tak więc bardzo, bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za, za lajki, za subskrypcję i za odzew. No dobrze, zanim przejdziemy do czytania, yy, chciałabym albo poproszę Was, żebyście usiedli sobie teraz wygodnie, tak jak ja właśnie zmieniam pozycję trochę. Yy, zamknijcie proszę oczy, weźcie głęboki oddech i zwizualizujcie sobie to, czego pragniecie dowiedzieć się od kart. Jaka jest Wasza intencja? Z czym przychodzicie na to czytanie? Jaka informacja, jaki przekaz ma do Was popłynąć, tak by służyć najwyższemu dobru yy, dla Was, dla Waszej duszy? Jaka, jaka ma być ta informacja, żeby była dla Was jak najbardziej korzystna i jak najbardziej potrzebna? Ja za chwilę jeszcze przetasuję karty, w ciszy je rozłożę, a Wy właśnie wtedy zastanówcie się, z czym przychodzicie na to czytanie.
Ok. Głupiec prosto. Dziewiątka denarów prosto. Mag prosto. Szóstka pucharów prosto. Sąd ostateczny prosto. Dziewiątka pucharów prosto. Wow, koziorożcu, jakie masz karty. Po... Aż mi dech zaparło w piersiach. Dla porządku dodam tylko, że te, ta dwójka dotyczy pierwszego dekanatu raka, czyli ostatnie dziesięć dni, dziesięć dni czerwca. Tu mamy drugi dekanat raka, czyli pierwsze dziesięć jedenaście dni lipca i trzeci dekanat raka, czyli ostatnie, ostatnie, mm, przepraszam, od tak mniej więcej jedenastego do dwudziestego pierwszego lipca. Mm. Oczywiście te energie są płynne, one się zmieniają, one się przenikają, gdyż energia jest płynna, jest ulotna i nic nie jest wypisane w skale, że tak akurat faktycznie będzie, ale to, co tutaj ten rozkład zapowiada, czy to, co tutaj te karty pokazują, to naprawdę jest mocarne, bo na samej górze masz, masz to, co do ciebie przychodzi z zewnątrz, czyli trzy karty Arkan Wielkich, Głupiec kolejno, Mag i, i Sąd Ostateczny. Natomiast tutaj też masz bardzo, bardzo fajne energie, które się zawsze dobrze kojarzą. Dziewiątka denarów, szóstka pucharów i dziewiątka pucharów. I to wszystko po prostu jest prosto. Żadna energia nie pokazała się odwrócona czy niepełna. No dobrze. Więc tak, głupiec, jak zapewne, zapewne wiesz, to energia początku. I nie od parady leży tutaj zaraz obok karta maga. Czyli możesz mieć wrażenie, że zaczynasz jakiś nowy etap w życiu albo energia, która, yy, która się pokaże pod, yy, pod względem właśnie jakiegoś mm, nowego cyklu, będzie mogła troszeczkę cię przerażać i zbijać, że się tak wyrażę, z pantałyku. A może to być coś nietypowego dla ciebie do tej pory, może to być Coś, w czym jeszcze nie masz doświadczenia, albo się z tym nie zetknąłeś lub zetknąłeś się na takim bardzo, bardzo, bardzo początkowym poziomie. Natomiast ty już możesz czuć, że faktycznie coś nowego nadchodzi w twoim życiu. Karta głupca jest niezwykle potężna i mm, to jest karta zero, to jest karta nieograniczonych możliwości, jak to się mówi. Wszystko jest tutaj możliwe. Możliwy jest i ten skok w przód, skok z tej skarpy, i cofnięcie się, i tak naprawdę bierzesz rozpęd, skaczesz i lecisz i nie wiadomo, co cię, co cię czeka. Czasami, czasami jest tak, że na przykład, nie wiem, chodzisz po lesie, załóżmy, i, i ciągnie cię w jakieś miejsce, w którym jeszcze nie byłeś. Nie masz pojęcia, co ty tam zastaniesz. No teraz oczywiście są mapy i tak dalej, ale, ale jeżeli lubisz spontan i, i wolisz sobie po, po prostu odkrywać nowe miejsca i zaznawać nowych przygód w miejscach, których jeszcze nie byłeś, to możesz właśnie czuć wtedy taki, taki dreszczyk emocji. I to jest właśnie ten, ten głupiec, który, który odczuwa ten dreszczyk emocji i ten dreszczyk czasami może go paraliżować, ale ja myślę, że tutaj, tutaj masz dużą szansę na, na zaczęcie naprawdę czegoś dużego i to z kopyta. Jesteś do tego nastawiony dobrze, w sensie masz poczucie bezpieczeństwa, które jest potrzebne, żeby tego skoku dokonać. I to poczucie bezpieczeństwa u ciebie, ono jest materialne. Masz dużo zasobów, gdzie, które pomagają ci jakby rozpocząć tę nową rzecz. Patrz, nawet chyba jakieś fajerwerki za oknem są, a jest po południu, tak więc niech to będzie znak od losu, że faktycznie to fajerwerki na, na cześć tego głupca i na cześć tego skoku, który, który tutaj ma nastąpić. I ty się nie boisz. Ty się nie boisz, bo być może już kiedyś byłeś, drogi koziorożcu, w takiej sytuacji. Może to być związane z materią, może to być również związane z emocjami, które, które są w tobie bardzo, bardzo takie spokojne. To są dobre emocje, jesteś dobrze nastawiony do tego, do tej nowej rzeczy. Natomiast, natomiast Ważna jest tutaj ta dziewiątka denarów, bo ty wiesz, że możesz osiągnąć sukces. Ty już masz jakby plan taki w głowie, co zrobisz sobie po kolei, co, czego dokonasz po kolei, żeby ten, ten sukces osiągnąć. Masz bardzo, bardzo duży potencjał zasobowy, nazwijmy to w ten sposób, materialny, żeby ruszyć z kopyta z tym, z tym projektem, czy z tym nowym cyklem w twoim życiu, bo wiesz, jeżeli masz głupca i zaraz potem masz maga, no to to jest naprawdę bardzo duża zachęta od losu, żeby, żeby coś dużego rozpocząć. To tak jakby ym, nowa era miała się rozpocząć w twoim życiu, nowa era, gdzie jesteś do niej świetnie przygotowany pod względem poczucia takiej pełnej wartości siebie, pod, pod względem poczucia ym, materialnego również. Ty masz zasoby, żeby, żeby tę rzecz rozpoczynać i żeby ją y, dalej rozwijać. O tym mówi karta maga, y, która, y, która, jak wiesz, dotyczy właśnie zasobności y, twojego wnętrza, twojego zewnętrza. Na karcie maga masz różne atrybuty wszystkich, wszystkich nazwijmy to, kolorów w tarocie, czyli masz buławy, masz, masz miecze, masz puchary i, i denary również. Patrz, on ma ten denar zawieszony na piersi, czyli powiedzmy sobie, to, to jest jego, mm, tak, to jest pierś, to jest jego czakra serca. On, on jest... On jest bardzo dobrze do tego nastawiony i nawet jeżeli czekają go, tego maga, czy ciebie, drogi koziorożcu, czekają cię różne zawiłości, zakręty i porażki, to ty nie będziesz, nie będziesz się kierował tymi porażkami, nie będziesz zbaczał z tej, z tej drogi. Do, do tego namawia mag. On ma również pas taki, nie wiem, czy tu to widać, myślę, że widać. I ten pas jest w kształcie symbolu nieskończoności, czyli, yy, czyli naprawdę ta droga daje ci mega możliwości i mnóstwo różnych, yy, różnych yy, dróg, yy, które przed tobą się rozwijają. Mag to również energia intencji. Jeżeli ty masz intencję zrobić sobie czy, czy rozpocząć jakąś nową erę w twoim życiu, nowy cykl, to tutaj masz duże, duże szanse na to, że że świetnie ci pójdzie, przynajmniej ten początek, i on da, da ci takiego kopa, da ci, da, da ci asumpt do rozwijania po prostu tego, tego, tego nowego cyklu. Myślę, że ty się w ogóle nie boisz. Ty już to przeczuwasz, drogi koziorożcu, że będzie dobrze, że jesteś na tyle bezpieczny, że spokojnie możesz sobie rozpoczynać i żadne skoki w przepaść i w nieznane nie są ci, nie są ci, nie są dla ciebie obawą, nie boisz się ich, bo wiesz, że i tak zaczniesz latać za chwilę. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o tę kartę maga, to tutaj masz szóstkę pucharów. Jest to również energia takiego, mm, takiej energii, która mówi o tym, że nawet jeżeli, nawet jeżeli jest deszczowy dzień, to ty i tak potrafisz się z tego cieszyć. Ta energia maga, czy ten cykl nowy, który, który się zaczyna, jesteś do niego bardzo dobrze nastrojony. Wręcz tak jakbyś oczekiwał, że to jest dla ciebie jakiś dar i, i szansa spełnienia siebie w tym właśnie, w tej nowej rzeczy, która jest tutaj zapoczątkowana. To tak jakbyś chciał spełnić swoje marzenie z dzieciństwa, z młodości i masz na to teraz bardzo dużą szansę, którą daje ci los. Jesteś spokojny, jesteś, mm, jesteś wyluzowany, jesteś zadowolony, cieszy cię y, ta sama myśl o tym, że jutro jest nowy dzień, wstajesz i działasz. Uczysz się tego, co ci jest potrzebne, zbierasz takie informacje, jakie ci są potrzebne. Yy, wlewasz w to mnóstwo pozytywnych wrażeń, mnóstwo pozytywnych emocji, które dają, dodają ci skrzydeł. Patrz, nomen omen. Yy, on ma również skrzydła, ten mag. Dodają ci skrzydeł. Ty czujesz tę iskrę taką, która przepływa przez ciebie. Daje ci ona dobre emocje i widzisz, że twoje wysiłki nie idą na marne. Może to też być yy, takie poczucie dawania sobie właśnie tej przyjemności z tego, że zaczynasz działać. Może miałeś ciężki okres do tej pory. Yy, pamiętaj, że Pluton powoli wraca do twojego znaku, ale już on zostanie tam tylko na chwilę i możesz jeszcze czuć yy, w kolejnych miesiącach trochę się, yy, że trochę ten Pluton ci tak że się tak wyrażę, usiądzie na, na ostatnie dni Koziorożca, czy na ostatnie stopnie, przepraszam, Koziorożca, o czym mówi karta Sądu Ostatecznego, bo Sąd Ostateczny to również karta, to, to również symbolika Plutona, czyli jakaś transformacja, jakaś zmiana. I myślę, że tutaj będzie potrzebny taki, takie przyjrzenie się temu poprzedniemu cyklowi, z którego wychodzisz. Bo myślę, że, że tutaj już masz zapowiedź nowego, a tutaj masz takie jeszcze przyjrzenie się, z czego ty wychodzisz i pogodzenie się z tym na przykład, co musisz zostawić za sobą, wybaczenie sobie różnych błędów. Wiesz, to wcale nie jest takie proste, żeby wybaczyć sobie różne błędy i nie kajać się za to, że poszliśmy w złą stronę kiedyś. To, że jesteś w tym miejscu, to znaczy, że odnosisz sukces, że jesteś gotowy zacząć coś nowego, że jesteś gotowy wejść oczko wyżej. I właśnie o tym również mówi karta Sądu Ostatecznego, o takiej swoistej inicjacji. Ja myślę, że już jesteś gotowy do tej inicjacji. Po drodze jest karta świata, a potem już kolejny cykl, głupiec, który jest zaopatrzony w to, co jest ci potrzebne na tej nowej drodze, chociaż ta nowa droga może być zupełnie, zupełnie właśnie nowa, tak? Nowa, nies- niespotykana. Ten głupiec, on również zapowiada niespodziewane rzeczy, czyli coś, czego się nie spodziewałeś, może ci właśnie dać jakiś pomysł na, na to, na ten nowy początek. Wydaje mi się, że ty bardzo potrzebujesz jakiegoś nowego początku. I dalej mamy dziewiątkę pucharów. Dziewiątka pucharów to też bardzo fajna energia, energia spełnienia, czyli myślę, że po drodze nie, jeżeli były jakieś błędy, które popełniłeś, to teraz z całą, to ty teraz po prostu albo na tych błędach będziesz bazować, żeby ich więcej nie popełnić i zostawiasz za sobą jakiś balast, zostawiasz go i, i idziesz dalej z lekkością, bo dziewiątka pucharów to jest właśnie takie, wiesz, spełnienie emocjonalne. Masz wszystko, czego, czego pragniesz i masz tę nową drogę właśnie. Ona też ci daje taki właśnie fajny, emocjonalny pęd ku temu, yy, ku, ku, ku temu, ku tej nowej rzeczy. Może to jest nowy związek, może to jest nowa praca, może to jest po prostu jakieś nowe hobby, którym, którym się chcesz zająć. Może to być nowa rodzina, do której wstępujesz. Może to być, nie wiem, narodziny dziecka na przykład, bo głupiec to też dziecko. <laughs> To już mówię tak bardzo, bardzo yy, przykładowo. Natomiast, yy, natomiast myślę, że jesteś bardzo dobrze nastawiony do, do tego i właśnie teraz, kiedy Słońce będzie przebywać w raku, czyli to jest yy, znak dokładnie naprzeciwko twojego, yy, jakby w opozycji do ciebie. Może to dotyczyć twojego związku, może to dotyczyć jakiejś relacji, ale niekoniecznie. Może to też być relacja twoja z samego sobą, drogi koziorożcu. Albo po prostu tego, z czym jesteś związany, albo z czym się za chwilę zwiążesz, co daje ci bardzo dużo takich pozytywnych emocji, poczucie bezpieczeństwa. Naprawdę fajnie, fajnie to tutaj wygląda dla ciebie. A, no dobrze, to jeszcze wybierzmy dwie karty, chociaż ja już bym to zostawiła tu tak jak to jest, ale wybierzmy jeszcze dwie karty, tak jak robię to dla innych znaków zodiaku. Energia, za którą warto podążyć. Tutaj cały ten rozkład jest energią, za którą <laughs> warto podążyć. Taka, która cię wspomoże. Ok. Energia Królowej Pucharów. Zobacz, jakie masz niezwykle emocjonalne tutaj te energie. Szóstka pucharów, dziewiątka pucharów, Królowa Pucharów. Czyli kieruj się tymi dobrymi uczuciami, tymi dobrymi mm, emocjami. Opiekuj się emocjonalnie sam sobą, drugi, drogi koziorożcu. Dawaj sobie dużo przyjemności, dużo lekkości. Mm, może masz, y, może masz wakacje za chwilę, tak jak ja na przykład, y, i, y, i możesz sobie pozwolić właśnie na, na taką lekkość bytu. A, I niech to nie będzie nieznośna lekkość bytu, tak jak Kundera pisał.
Był to Kundera? Chyba tak. Okej. W każdym razie ta królowa, królowa pucharów jest tutaj taką naprawdę fajną, opiekuńczą, przyjemną energią w połączeniu z, ze wszystkimi, ze wszystkimi kartami. I warto siebie traktować dobrze, warto otoczenie traktować dobrze, być, być, dawać dużo emocji sobie, bo wiesz, jeżeli ty masz dobre emocje, to twoi najbliżsi, nawet jeżeli u nich nie dzieje się tak, tak, może tak, może jeżeli u nich nie ma tak komfortowo w sercu jak u ciebie, to jednak ciebie to nie wytrąci z równowagi. Zawsze, yy, zawsze ty znajdujesz ten swój własny środek. Ok, a jaka energia przechodzi do, mm, do przeszłości albo jaką energię warto odrzucić w tym miesiącu? O, dobra, weźmy tę. Ok. Dziesiątka buław, jedyna karta, która wyszła tutaj odwrócona, czyli zakończ różne rzeczy, które masz zakończyć. To jest duża podpowiedź od, od, od tej karty. Dziesiątka buław. Być może masz, masz jeszcze jakieś, mm, masz jeszcze jakieś zaległości z tego, z tego poprzedniego cyklu, o czym tutaj może mówić ta energia sądu ostatecznego, które trzeba załatwić. Jeżeli coś ci jeszcze doskwiera, jakiś ciężar, może to być ciężar emocjonalny, na co również tutaj mogą wskazywać te emocjonalne karty, te mm, pucharowe karty, mm, pogódź się z tym, pożegnaj to. Nie wiem, może znasz jakiś rytuał dobry na pożegnanie czegoś, co jest już ci zbędne. Yy, rozpraw się z tym, zostaw to, a naprawdę na tej nowej drodze będziesz miał super lekko. Yy, I nawet jeżeli mm, będą po drodze dołki i wyboje, jak to się mówi, to jesteś w stanie przebyć yy, bez żadnego problemu, yy, przejść przez nie lub też przebywać tę drogę, przechodzić tą drogą bez żadnego problemu który zawróciłby Ciebie z tej drogi. Okej, tak więc bardzo radosne czytanie dla Ciebie, Koziorożcu. Życzę Ci, żeby te energie zaowocowały w Twoim życiu mm, samymi dobrymi rzeczami. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam na inne filmy, które wkrótce pojawią się na kanale. Trzymaj się, dzięki, cześć!